W dzisiejszym odcinku zbudowałem tą lokację z dwunastego odcinka z pierwszego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. To było takie miasto na wodzie jakby, coś typu miasto Styx. A więc tak wygląda moc. Zaczniemy od minifigurek. Więc mamy tutaj Lloyda i Arina w strojach z pierwszego sezonu Powstania Smoków. Minifigurki, które można znaleźć w wielu zestawach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Arin w ogóle pojawił się w kilku zestawach z dwa tysiące dwudziestego czwartego też. Jedyne dwie customowe minifigurki w tym mocu to tak naprawdę ten ziomeczek i używając nóżek głowy i torsa i rączek od minifigurki Merlo Pianina. Przy okazji dodając naramienniki Zane'a z czwartego sezonu Ninjago, stworzyłem takiego customa, który miał wyglądać jak ten wąż, który dowodził innymi wężami w dwunastym odcinku pierwszego sezonu Powstania Smoków. Muszę naprawdę się postarać nad customami. Mieszkaniec dostał miotłę, wężowi dałem miecz, a Lloydowi dałem jego miecz. Więc sama budowla, jaką zbudowałem, posiada fajną funkcję bawialną. Ogólnie urywa się i to jest taka mała tratwa. Dlatego postanowiłem właśnie dodać taką funkcję bawialną do moca, że można to tak po prostu odłączyć tą część platformy. Sam domek to jest jeden z domków, który na tej platformie był w serialu. Z tyłu akurat mamy taki mały pokoik. Postanowiłem tutaj dać małą kanapę, naprawdę bardzo mała, ale również stół, na którym jest mapa. Mapa z jednego ze starych zestawów z Lego Friends. A ta część platformy jest pusta, żeby można było na niej postawić minifigurki. Postanowiłem również dodać wannę w serialu, w której była taka tabliczka z kartką Spójrz do tyłu. Niestety tutaj nie ma napisu. Więc to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!